Patrzę na ciebie, gdy śpisz.
Nikt nie powie, twoja kolej. Czytaj z ruchu ust, patrz i się ucz. Z palety wiesz już, co masz czuć.
Yy, marchewka, cebula. Makaron.
Największy problem w Japonii to brak dobrych śniadań. W Polsce go nie ma. Ach, to jest takie gówno straszne, ale zawsze je lubiłem. Jestem niesamowicie podekscytowany tą imprezą, która będzie dzisiaj wieczorem, ale jeszcze zanim do tego dojdziemy, to parę rzeczy trzeba zrobić. Będzie tyle atrakcji w ogóle, będą wizuale, będą drinki, będzie muzy- wszystko. Musimy sobie zrobić jeszcze dokrętki, tutaj na buwie, bo nie nakręciliśmy wczoraj wszystkiego, żeby zamknąć projekt, więc jeszcze Kasiola będziemy kręcić.
Góry, co?
Lubisz być Kasiol?
E, czy lubię być Kasio?
Kasiol.
Zamiast Kasia?
No.
Może być.
Może być. No dobrze, nagraliśmy szybko The Waga Pies. E, I teraz idziemy się zobaczyć z naszą ulubioną blo blogerką modową. Papri papri pupru. Idziemy do włoskiej restauracji, więc trochę ćwiczę. Papri papri popru.
Pupiri papiri ba para pra pra pa pasta mangiare.
My nagrywałyśmy y, w showroomie H i M dla Kenzo H i M. <laughs> Pyszne makarony. Włoska, e, włosko-polska kuchnia.
Ja myślałem, żeby kupić, jest taki obiektyw Sony chyba dziesięć milimetrów do tego i on, wiesz, jest zajebiście dziesięć osiemnaście chyba. Trzymajcie się, papa. Jessica to jest w ogóle bardzo fajna osoba, e, którą lubię prywatnie i zawodowo. E, a teraz idziemy na te, na Warsaw Games Week. E, to też znajomi organizują, więc dzisiaj dużo emocji, dużo spotkań.
To Krzysiek poszedł na jakieś gry, nie wiem, co tam w ogóle robi. A ja jestem u Jessiki i będziemy się szykować na, na zabawę dzisiaj.
Słynny baron Xboxa. To jest.
Zabawa kościelna.
To jest ciekawa rzecz, bo za moich czasów, jak się zajmowałem branżą gier wideo, to takie, i wszystkie imprezy w Polsce, takie gamingowe, to była straszna pytoza. A teraz czasy się zmieniły i jest w ogóle zajebiście.
Pozdrawiam mamę. I Olka z gry online.
Popularny hed jest pogrążony teraz w pracy. Nie zauważa mnie, będziemy iść za nim.
Bo ja w ogóle nie myślałam, że cię poznam, czy coś i mówię, o, ja...
Jesteśmy teraz w garderobie Jessiki i tak dla porównania, garderoba Jessiki jest jak połowę mojego mieszkania w Tokio.
Wcale nie. <laughs>
Okej, włosy już skończyliśmy.
Hello.
Asia mi zrobiła. Dzięki, Asia.
Co tam? Udało się. Ładnie Asia zrobiła. Dobrze, Aśka.
Bardzo ładnie.
Ej. Piękne.
To jest kolejne niesamowite połączenie w ogóle bycia w Polsce.
Niebo witam.
Rojo. Dzień dobry.
Witam cię serdecznie. Pozdrawiam wszystkich z Warszawy, wszystkich znajomych.
Okej. Także to była zamknięta strefa Sony, Wąziu, Izak i, i pięćset innych fajnych osób. Jejku, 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 no chciałbym tutaj sobie pooglądać to wszystko i mieć czas i tak dalej, ale za półtorej godziny zaczyna się mój melanż. Poznaj sekret długiej wieczności Japończyków.
Drugi krok skończony. Teraz ciuchy.
Teraz wreszcie moja działka. <laughs> Spódnica czy spodnie? Piszcie jeden lub dwa. <laughs> Nie, nie wiem.
Um, y, pru. Zależy jaka spodnia. Spódnica znaczy się.
<laughs> A, jest gotowa. <laughs> Spoda nam się z naszyjnikiem czy bez? Pięknie. A zrobię go chyba tak nisko, co?
Okej.
Nie tak wysoko. Tak nisko fajnie.
Dobra. To trzeba podziękować Jessice i Asi.
Uhu, team Jemert. <laughs>
Więc przenosimy się do nieba. Muszę w ogóle powiedzieć, że jestem wzruszony dzisiaj. Jestem wzruszony tą imprezą, którą robimy, bo to jest taka wizja, którą, która wpadła mi do głowy parę miesięcy temu, że fajnie by było, jakby coś takiego kiedykolwiek powstało. I jest, robimy to.
Te kilka detali jest jak zwalniające progi. Jak pytam, czy widzisz te rysy, odpowiadasz, ha, nie wiem, o co ci chodzi, to szczęście, które mam teraz. Traktuję jak szczęście na próbę i nie mogę ruszyć się z miejsca. Posiedzieć z tobą nie umiem i nucę być don't kill my vibe. Najlepiej go sam sobie psuję i mieszkam obok ulicy.
Tu mamy jednego z D J-ów dzisiejszych, Rodasa, dzień dobry.
To ja, dzień dobry.
Będzie dobre granie?
Będzie dobre granie, mam nadzieję, że się nikt nie zawiedzie.
Czekamy. No cześć. Cześć. Będzie koncert na premiery tejże płyty, pętle. Ja wyjdę na scenę i ich zapowiem. Taki jest w tym momencie plan. A potem będzie muzyka całą noc, nie będzie żadnego gadania. E, no z ludźmi całkiem nieźle jest. Wygląda dobrze. To jest głupie, jak tak macham do ludzi z takiego balkonu. To są moi znajomi. Adama poznałem w Tokio. Tutaj mamy kącik muzyczny z ludźmi związanymi z branżą muzyczną. Ja zapisałem sobie, co mam powiedzieć, jak będę otwierał i za dwie minuty zaczynamy. Dobra, to trzeba zacząć tę imprezę powolutku. No to pozostaje się przywitać.
Czytasz biografię tak jak poradniki. Gotowy przepis, jak nie zostać z niczym. Kolejny film, kolejny sezon. Nikt nie powie, twoja kolej. Czytaj z ruchu ust, patrz i się ucz. Z palety wiesz już, co masz czuć. Czytaj z ruchu ust, patrz i się ucz. Z palety wiesz już, co masz czuć. Czytaj z ruchu ust, patrz i się ucz. Z palety wiesz już, co masz czuć.
Um, boogie, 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 woogie, woogie.
A, no dobrze, to już ja, ja już na scenę nie wychodzę. Mam nadzieję, że było fajnie, bo mi się bardzo koncert podobał. Więc to była ta intensywna część wieczoru, a teraz pozostaje mieć nadzieję, że przez pozostałe tam siedem godzin ludzie się będą dobrze bawić. Zejdę trochę na dół poanimować tłum. Również na imprezie mamy znane osoby. Jest Master Szułek. Cześć!
To jest naprawdę super sprawa, móc sobie zorganizować coś takiego. Powiedziałem to na scenie, chyba tego nie nagrałem we vlogu, że człowiek, który właśnie nie ma na scenie klubowej nic do zaoferowania, musi się sporo nakombinować, żeby zrobić swoją imprezę klubową, mieć swoje nazwisko gdzieś tam na ekranie i tak dalej, więc dobrze, dobrze. Ojejku, jak miło jest usłyszeć tę całą muzykę i zobaczyć te wizuale, zajebiście jest. No dobra, słuchajcie, wyszedłem na, tutaj na taki rumowisko. Tyle vloga na dzisiaj. Pozostaje być na imprezie. Strasznie chciałem wszystkim podziękować, którzy pomogli, żeby to wszystko złożyć do kupy. To było bardzo dużo ludzi. Chyba rekordowa liczba osób, e, jeśli chodzi o moje eventy, e, gdzieś tam brała udział w organizacji tego. Naprawdę bardzo wszystkim dziękuję.
Ci spod mostka. To już czwarty, a witam go jak wagary na wiosnę. Smakowało trochę jak popiół. Pamiętam ten nieoddany mi święty spokój. Spokój, smakowało trochę.